Nie wiem, czy to nas widać. Dzisiaj mamy 11 sierpnia 2021 roku i jesteśmy w Sobótce na parkingu pod Wieżycą i idziemy dzisiaj gdzie, Lidziu?
Na Ślężę.
Na Ślężę. Bardzo dawno chcieliśmy już tak <laughs> wybrać się tutaj, żeby nazbierać mocy z miejsca mocy, a co będzie dalej, to pokażemy Wam na tym filmie, bo
Pomoc. Ślęża podobno jest górą bogów.
tak, dzisiaj góry aż po chmury bogów.
Olimp.
No to dajemy czadu. Zapowiada się wspaniale. I zaraz na trasie nam się tutaj pojawił mnich.
Monolityczna rzeźba granitowa.
Można o nim poczytać. Zobaczymy, jak wygląda z bliska. Granitowy, pomacamy go. Nie wiem, gdzie ten mnich ma pupcie. Gdzieś tu albo tu.
Otyły zakonnik w kapeluszu lub czapce.
O właśnie.
Jeszcze w 1937 znaleziono przy nim złożone w darze gotowane ziemniaki. W 1937.
No my dzisiaj nie mamy ziemniaków, ale nie wiem, co byśmy mogli zostawić. Może innym razem. To co, lecimy dalej? No i proszę. Prenumeratorzy magazynu komputerowego Chip zasadzili tutaj 19 tysięcy drzewek. Później jeszcze coś tam. W soboty i w niedzielę zwiedzanie od 10 do 16, dni robocze na zamówienie. Dla pasjonatów browarów informacja, że po prawej stronie piwo 15 sekund, a następne za półtorej godziny. Tam na górze gdzieś w lesie.
No tu mamy takie troszkę bardziej strome podejście. Przeglądasz się.
A, jeszcze nie wyglądam źle.
Droga mocno kamienista. Drobnych takich luźnych kamieni dużo. Wieża na wieżycy. Tu mamy cały dębowy las dookoła. Czyli dębowy gaj.
Daję ci kamień z napisem love.
Uuu, dzięki.
Uuu, serduszko.
Spoczniesz sobie?
No, a żółty.
Chyba tym żółtym szlakiem idziemy. Droga szeroka, bardzo przyjemna, więc fajne miejsce na pewno na wycieczkę. Na spacer, by się naładować energią kosmosu i Ziemi. Prawda, Lidziu?
Tak. Popieram, po to tu idę.
Tak już wygląda mina kogoś, kto się ładuje energetycznie.
Właśnie mi powiedziało drzewo, żebym odłożyła ten telefon, bo go zakłócam. <laughs>
Widzisz? No, pousłyszałeś drzewo, bardzo pięknie.
Tak. Naprawdę.
No. Dobrze. Czyli jesteśmy na właściwych wibracjach, jak już gadamy z drzewami.
Nie, ja nie gadam z drzewami. One do mnie mówią czasem.
I tam jest taki pies po lewej stronie czarny. Okazało się, że on się nazywa Perun. Czyli spotkaliśmy z Lidzią Peruna na Ślęży.
Dookoła.
Robimy sobie teraz mały spoczynek doładowawczy. No, takich kamieni to tu jest mnóstwo. Porozsypywanych po całym lesie, wokół szlaku też. Wszędzie.
Tam był zamek na Ślęży.
Aha, to jest dojazd może.
No to jest dojazd. O, wszystko jasne.
Ubita droga, kamienna, szeroka, a z boku chodnik.
Osady były jakieś chałupy tu co kawałek.
Widać, że to jest ślad od wiertła na kamieniu. Tak to było rozłupywane. Zbaczamy teraz ze szlaku. Idziemy taką ścieżką. Nas tutaj zainteresowała. Mamy jakiś symbol. Źródło Jakuba. Czyli tutaj mamy zdrowe źródełko, Lidziu.
To jak chyba?
O.
Trzeba nabrać wody.
Koniecznie. Czyli to jest oznaczenie źródła.
Bo zatarnięto.
Tu jest panna z rybą, tylko nie ma głowy. To będzie ten niedźwiedź prawdopodobnie. Zobaczymy go tu z tej strony. Ktoś tam na nim już sobie grafity zrobił.
Prawdopodobnie tak znaczyli granicy tym krzyżykiem.
Tak. A nawet ma ogonek. Szkoda, że tej pannie odłamali głowę. No ale tak jak rzeźby niszczyli, to pierwsze co robili, to głowy odłamywali.
No, trzeba to dotknąć.
No.
Już to ma tysiąc.
Ach.
To się zrobi. To co?
Niedźwiedziu.
Niedźwiedź. Panna z rybą. To ta panna, która niedźwiedzia kusiła rybami i się na nią ze złościł i ją zabił.
Na rybę. Tak. Duża ryba.
No.
Olbrzymia na wysokość.
Ciekawe, gdzie jest głowa. O, to jest legenda.
A tu napisali postać z rybą i niedźwiadek, tak tu napisali. No. Może to niedźwiadek. I on zrobił to, wow. Ale to jest jakaś legenda chyba z późniejszych czasów.
Prawego ramienia oraz nóg poniżej kolan. Odziana jest w pofałdowaną szatę. Na brzuchu trzyma obrącz ogromną rybę.
Właśnie z Lidzią dywagujemy, że ta panna to wcale nie jest panna, bo ona jest płaska, nie ma piersi. I to pewnie jest pan z rybą, młodzieniec.
A wtedy kobiety musiały mieć kształtne, musiały być.
Tak, tak, tak. No chyba, że ktoś jej nie wyciosał piersi, ale to dziwne byłoby. Sobie taki kamienny wąwóz.
Myślę, że zaraz coś rąbnie.
Las do nas przemawia. Zaraz przy szlaku takie duże skałki.
Tam są nawet jakieś szczeliny takie, zobacz.
No, popękane.
Patrz.
Chcesz tam zobaczyć? Idziemy to wybadać. Co tu jest? Lidia dopatrzyła, że tu jakaś szczelina. Szczelina jest. Piękne mchy.
Co?
Piękne mchy.
Zbyszek zagra na drumli. W bardzo fajnym miejscu. Na zboczu góry Ślęża.
Thank you.
Czad.
I oto doszliśmy.
To pozostałości po ofiarach.
Jesteśmy w podziemiach kościoła. Są takie repliki zbroi. Popatrz, jakieś takie
Trochę śmieszne.
repliki. Ale cóż, no widzimy, tu jest fragment tego starego kościoła romańskiego. Najpierw jesteśmy na górze. Uwielbiam takie stare zamki. Mistrzostwo. Schody kręte.
I tutaj mamy trochę zarośnięty, ale widoczny starożytny wał kultowy. I on się ciągnął jeszcze dalej, gdzieś tam do góry. Też jest napisane, że miejsce kultu starożytnego. Pokręcimy się tu. Mamy wał z drugiej strony. Widoczny. Ponad wałem jest ta stacja radiowo-telewizyjna. Jest bardzo blisko. A dalej mamy już las. A tu na starożytnym wale kultowym mamy kultowego grzybeczka współczesnego. Będziesz się huśtać? No śmiało, rozhuśtam się. Mam nadzieję, że to się nie złamie.
Nie, bo mi się ten brzuch mi się Zostaw.
Lidziu, podobało Ci się na Ślęży?
No.
Poczułaś moc?
Nawet tu zasnęłam. Nawet mi się coś śniło, ale wam nie powiem co.
Poproszę Cię, powiedz mi, co Ci się śniło.
Nie.
Pewnie to było coś niegrzecznego.
Nie.
Nie.
Fajnego.
No dobra.